Witam, witam serdecznie. Ja w tej żółtej koszuli, której czasem mnie widać. Ja w tej żółtej koszuli. Lecim dalej. Karpow. Ograj Karpowa. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok. Jak widzimy, ogrywamy Karpowa. Ogrywamy. Karpow białymi. Zagrał mu tak, to jeszcze nie jest holenderska. Holenderska będzie, kiedy Karpow zagra D cztery. No to taki wariant leningradzki. Karpow wtedy mieszkał w Leningradzie, zwanym Piotrogrodem. Poprawnie. I tu wyraźnie chce zagrać tu. Nie należy pozwolić i w tym momencie powstaje obrona holenderska. Dopiero w tym momencie. D sześć. No D sześć po to, żeby zagrać E pięć. Jak, jaki jest radykalny sposób, żeby nie zagrał E pięć? Kto widzi? Karpow gra białymi. No, polanicką gazowaną. Szachiści wrocławscy tam. Zawsze w tej Polanicy. Koledzy Więckowski, Śmigielski jako sędziowie. No to w białej koszuli jestem chyba. No D pięć. D pięć nie pozwala, ponieważ na ewentualne E pięć później nastąpi bicie w przelocie. Oczywiście wisi koniś. Obracamy szachownicę i idziemy konisiem do centruma. I konik atakuje tu. Prawidłową koncepcją jest Skoczek D dwa, gdzie bronimy i wygonimy tego konika. Ale jak widzicie, Karpow widział moje partie, zbił konika i ponieważ czarny chce zagrać, czarny chce zagrać E cztery, zagrał tak jak ja w partii z, z internacjonałem Kądziółką, ojcem naszej arcymistrzyni. To jej koleżanka wyjechała do Anglii, tam bryluje, a ona została żoną internacjonała wrocławskiego Stacha Zawadzkiego, syna wielkiego działacza i brata dwóch silnych szachistek. Pozdrawiam wszystkich, których wymieniłem. Tę panią w Anglii też. Pani w Anglii chyba z Częstochowy pochodzi. Najlepsza angielska szachistka. F cztery. Tutaj teorie są różne. Zdania naukowców są podzielone. Ale ktoś pamięta, to ja biłem. Przepchałem. Jędruś przeszedł tu. I wyłączyłem z gry to skrzydło. Ojej. Wyłączyłem gry. Skrzydło chciałem pokazać. I wygrałem fantastyczną partię. Karpow chyba nie znał, albo słabo pamiętał moją grę, bo zagrał B trzy. No B trzy to słaby ruch jest. Od razu G pięć. O, właśnie, już teraz bić nie ma sensu. F trzy. Zamurował gońca, odczuwa kłopoty. Hetman D sześć. Tu, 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 tu. I prujemy Karpowa po wzdłuż przekątnej. Prujemy my teraz Karpowa. Jak ktoś mówią, bić Karpowa to przyjemność. A Niemca, a Ullmana czy Hübnera obowiązek. Hmm. Chyba z małżonką tańczę. To wygląda jak foxtrot, inaczej się mówi slow fox.
A to higher cross. No H pięć trzeba otworzyć linię. W ucho, w ucho. Łączymy wieżycę. Aha. Karpow odbił tym. Oj, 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 oj. Tak, łączymy wieżycę. Króla chyba schowamy na F siedem. Pan Szachuś goni króla. I króla chowamy na F siedem. No wiadomo, tutaj wieże przyjdą. Pozycja już jest zdruzgotana. Karpow się skiepścił maks-, maksymalnie, a to przez to, co tam pokazywałem. Król G dwa. Ten goniec nie przyjdzie, skoczek nie przyjdzie. Wieża H cztery. No, hetmana nie podstawiamy. No to wjeżdżamy. Wisi tu, na D cztery można przyjść. Kombinujemy, jak, jak on się tu nazywał. Jakobsen. Myślimy. Myślimy, że wymyślimy, a tu nic nie wymyślimy już. Tu go strzelił. Tu go strzelił. Teraz nie może wziąć hetmana, bo poprawimy tu i wygramy. Figurę wziął. Konisiem strzelił. Teraz jak tu. Można wieża H dwa, ale o. Materiał odbity, dwa piony za figurę. I wygrywamy po wieża H trzy. Zagrał wieża H jeden. Karpow. Karpow w obronie nie był szczególnie silny, brakowało mu cierpliwości. I jak dobić Karpowa? I dobijamy Karpowa w najprostszy, najbardziej elementarny sposób.
No to łatwe. To łatwe, piony idą. Piony idą. Siatka matowa będzie domknięta. Konisia bronimy. Gońca gonimy, jak zbije, to pójdziemy wieżą. To ten zaszalał już. Karpow zaszalał. No, jest bez piona, ale tu proszę, ten pion G idzie. Pion idzie jak szalony. I co trzeba zrobić? No, grozi wieża z matem. Grozi wieża z matem. Więc oddał jakość. No to ten wziął. Każdy by wziął. Pan Szachutek. Biały nie uruchomi tu żadnego pionka. Król G dwa. Obronił. Tu chce dać szachutka. Tu daje szachutka. Tu wpada, przyjdzie gońcem za chwilę. A królem goni w tę stronę. I tu skoczka zdeplasował. Skoczek be-, bezzębny. Tu bicie, tu bicie, pion A sześć stracony. Zobaczcie, jak on tego Karpowa załatwił. Już tak mówi, że go załatwił? Bez mydła, na sucho. Zagrał mu do holenderskiej, się szykuje. No i musi Karpow zagrać D cztery. Już mógł zagrać D trzy, tak, ale to on tak nie umiał wtedy. No nie ogląd... O! Tu wybił i tu nie zagrał E cztery. A, zagrał E cztery i nie zbił tego. Jeszcze raz pokazuję. Bić i zamurować. Tak jak ja. Wtedy ta partia jeszcze nie, nie, nie mieli takiego oka szpiegowskiego Rosjanie do in-, internetowego. No teraz o. No i trzeba przerzucić na linię H. Zdwoić wieżę. Hetmanem wejść. Tego Karpow nie widział, przeoczył. Op. I bez hetmana piony dochodzą. Tu nie wytrzymał, źle zagrał. Tu musiał dać jeszcze jakość. Patrzcie, jak wieża sprytnie przechodzi. O! I poddał, i skonał, i upadł w ostatnim kroku. Dziękuję za uwagę.